Dzień dobry, mam na imię Justyna i mieszkam w Olsztynie. Kiedy pierwszy raz postanowiłam zaprosić Maćka na warsztaty do naszego miasta, szczerze mówiąc nie miałam wielkich nadziei na to, że się zgodzi. W końcu to jeden z najbardziej znanych, najlepszych nauczycieli jogi w Polsce. I myślałam, że niekoniecznie będzie chciał przyjeżdżać z Krakowa, aż z Krakowa tutaj do nas. Tymczasem on nie tylko od razu się zgodził, ale okazał się też bardzo ciepłym, otwartym i zabawnym człowiekiem. Myślę, że jako nauczyciel Maciek jest bardzo uważny i przenikliwy. Do każdego podchodzi indywidualnie i pokazuje różne drogi do osiągnięcia celu, jaki sobie postawiliśmy. Ponadto Maciek jest bardzo inspirujący i potrafi dostrzec w nas to, z czego sami sobie nie zdawaliśmy sprawy. Dzięki temu możemy pokonywać własne ograniczenia i się rozwijać. Maciek pokazał mi też, że joga to nie zmagania i rywalizacja, nawet z samym sobą, ale równowaga i dobre samopoczucie. Jeśli będziecie mieli okazję uczestniczyć w zajęciach z Maćkiem, nie wahajcie się ani chwili. Polecam gorąco i pozdrawiam serdecznie.